Chcę czuć miłość, chcę czuć stratę, chcę czuć zysk.
Bardzo dużo gadałem o pierdołach. I się źle czułem następnego dnia.
I bardziej chyba chciałbym ego mieć, nie chcę go zabijać, chcę je nawet szlifować, widzieć jego mroczne strony.
Mhm. Umysł nie ciebie kontroluje, tylko ty kontrolujesz umysł. No.
Obsesja doskonalenia.
Obsesja doskonała.
Najlepszy podcast do jedzenia. Zaczynamy to za każdym razem inaczej śpiewać teraz. Fajnie, bo to iteracje powstają.
Tak, z taką intonacją. Dokładnie. Cześć Marcinie.
Siema, Paweł.
Nagrywamy w Forum Studio, najlepsze studio do nagrań we Wrocławiu, na Krakowskiej. Serdecznie polecamy.
Forumstudio.pl. Studioforum.pl.
Studioforum.pl. To, o czym chcę dzisiaj z tobą porozmawiać, to my tak naprawdę dotykamy chyba przy większości swoich rozmów. To jest taka odpowiedź na pytanie, jak żyć.
<laughs> O co chodzi, Paweł?
Fundamentalna.
Co chcesz powiedzieć w tym momencie do mnie?
Natomiast chciałbym porozmawiać o śmierci za życia.
Dlaczego dotykamy tego zawsze?
O śmierci za życia. Pamiętam, jak to pierwszy raz przeczytałem, chyba u ojca Tony'ego de Mello. Żeby naprawdę zacząć żyć, trzeba umrzeć za życia. Chodzi tutaj o śmierć ego.
Okej.
I ja podczas ostatnich naszych odcinków byłem właśnie, że pitbull, nie święty, czyli rozmawialiśmy, że te dwa podejścia. I byłem pitbull i zaczynam odchorowywać. Takie podejście, że pozwoliłem, żeby ego robiło co chciało, że teraz jest jazda, walka o przyszłość, kwaśna atmosfera, agresywna.
Okej.
No i zaczyna to już oddziaływać na mnie, chociażby tym, że ostatnio mam problemy ze spaniem, widzę ewidentnie jest jakiś niepokój, jakieś napięcie we mnie, mimo tego, że operacyjnie dalej jestem zmotywowany, daję radę, ale ta moja wewnętrzna struktura ewidentnie dostaje w kość aktualnie.
Mhm.
Nie? I przechodzę co jakiś czas właśnie taki, tak jak sansara jest tym w buddyzmie cyklem życia i śmierci, reinkarnacji. To nie w każdym, bo są odmiany buddyzmu, gdzie jest to interpretowane w sposób dosłowny, czyli rzeczywiście, że twoja dusza, energia trafi do innego ciała kiedyś, znowu ze strefy duchowej, a są takie, które interpretują to w sposób metaforyczny, czyli po prostu cierpisz, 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 uświadamiasz to sobie, zostawiasz to i przestajesz cierpieć. I z powrotem, i z powrotem, i z powrotem, aż do oświecenia. I ja przechodząc ten cykl cały czas, w mniejszych, w mikrocyklach, w większych cyklach, finalnie dochodzę do takiego wniosku, że tak podświadomie, że kurde, buddyści mają rację. No ja tak zawsze kończę na tym wniosku, że kurde, oni mają rację. Ja od tego uciekam, lubię to swoje życie teraz, które jest takie mocnym dążeniem do celu i tak dalej.
Natomiast dochodzę do tego wniosku, że oni mają rację i mam do ciebie takie pytanie. Czy też tak podświadomie uważasz, że nigdy nie będziemy szczęśliwi, jak będziemy pragnęli, nie? Bo podstawowym założeniem buddyzmu jest to, że pragnienie prowadzi do cierpienia. Żeby nie cierpieć, trzeba zaprzestać pragnąć. Znaczy przestajesz pragnąć, wtedy przestajesz cierpieć, nie? I właśnie pytanie brzmi, czy ty w ogóle bierzesz pod uwagę oświecenie w tym wcieleniu? Taki, że dochodzisz do momentu, kiedy nie chcesz już nic? I jaki ty masz stosunek do takiego podejścia stricte buddyjskiego? No, ja już o swoim powiedziałem. <laughs>
Nie, w tym życiu <laughs> tego oświecenia nie będzie. To, że pragnienie generuje to cierpienie i to jakby wszystkie nauki buddyjskie też jakby zupełnie się z tym utożsamiam, nie? Rozumiem to, widzę po sobie, że gdzie te pragnienia powodują u mnie ból i cierpienie i po jakby dużej ilości właśnie zapoznawania się z tą koncepcją buddyjską i mowami Ajahna, no bo tam jakichś super buddyjskich ksiąg nie czytałem, po prostu mowy Ajahna, które są dla mnie jakimś tam powiedzmy wyznacznikiem tego, jaka jest perspektywa buddystów na temat przywiązywania się do rzeczy, przywiązywania się do ludzi i przywiązywania się do etykiet. Nie? To wiem, że dla mnie takie życie oświeconego nie byłoby niczym, co chciałbym robić. Nie chciałbym się uwolnić od wszystkich przywiązań. Chcę je mieć i chcę świadomie cierpieć, ponosić jakby ten koszt posiadania tych przywiązań, bo uważam, że tak smakuje życie. W większości przypadków. I ja ten smak chcę czuć tęsknotę, czy chcę czuć miłość, chcę czuć stratę, chcę czuć zysk. Chcę jakby doświadczyć wszystkich tych emocji. Nie wiem, czy samo w sobie poszukiwanie tego w życiu byłoby dla mnie jakimś celem, nie? Takie uwalnianie się, natomiast widzę, że od wielu rzeczy uwolniłem się faktycznie pracując nad tym, więc uważam, że to jest tools but no rules, to co już mówiliśmy.
Okej.
Wykorzystuję to jako narzędzie. Odpiąłem naprawdę połączenie emocjonalne od wielu obszarów, które wcześniej mnie bolały i działały dla mnie destruktywnie na mnie. Teraz jest mi dużo łatwiej brać to na klatę, ponieważ mówię, okej, life is go on, flow leci, rzeka płynie, nie, to jakby było poza moją kontrolą, nie przywiązuję się do tej etykiety, nie wiem, jak tracisz pracę, jak byłem zwolniony na przykład, zajebiście to zniosłem. Pamiętam, pojechaliśmy na wyjazd, imprezowaliśmy, graliśmy w siatkówkę, w ogóle <laughs> nic mnie to nie kosztowało. I gwiazdy się ułożyły, zaraz sytuacja się rozwiązała tak naprawdę sama. Więc w wielu obszarach staram się jakby to odłączyć, ale nie chcę się odłączyć całkowicie. Czyli moją strategią na życie będzie rozumienie, że posiadanie i przywiązanie to cierpienie. Dlatego tak ważne zarządzanie tym, do czego się przywiążę i co posiadam.
Okej, czyli świadome cierpienie. Wybierasz ścieżkę świadomego cierpienia.
Świadome cierpienie. Świadomego cierpienia, tak.
Rozumiem.
A ty?
Ja nie wiem, dlatego pytam.
Powiedziałbym, że tą samą.
Dlatego wrzucam ten temat, bo to dla mnie dylemat. Też na ile da się żyć w systemie i
No nie, no nie wyobrażam sobie, nie wyobrażam sobie.
nie da się.
A John mówi, że kiedy przychodzi do zeznań podatkowych w Australii i on składa swojego tam pita, powiedzmy, odpowiednik, no to oni mówią, no jak?
Nie da się.
No stary, ciebie się nie da zakwalifikować do żadnej rubryki, bo bezdomny? No nie. Na zasiłku? No nie. On mówi, ludzie wspierają klasztor i ja z tego żyję. Żyję w klasztorze, jem miskę ryżu i wiesz, i to no, wyzbył się wszystkiego, nie? Mówi, straci mowy? Okej, będzie sobie medytował, nie? No, nie wiem, straci medytację, pytanie co wtedy, nie? Nie wiem, co by się musiało tam zadziać. Jakby. Ale no nie, no nie wyobrażam sobie bycia w systemie i bycia od tego wolnym, nie? Poza tym rzeczy, których zobacz, też budujesz firmę po to, żeby później doświadczać czegoś innego, doświadczać życia na jakimś poziomie, tak? Doświadczać tego stresu.
Mhm.
Sam sobie to zgotowałeś, do ciebie nikt do tego nie zmusza, nie?
No nie.
Nikt cię do tego nie zmusza. To jakby to jest świadome cierpienie. Nie?
Mhm.
Chcę przeżyć życie jakieś, ale wiem, że posiadanie i tożsamość, która z tego wynika, będzie po prostu boleć na jakimś etapie, nie? Bo posiadanie łatki przedsiębiorcy też będzie generować cierpienie, nie?
Oczywiście.
Bo kiedy tobie coś nie wyjdzie, albo pomyśl sobie, że pada ci spółka i wracasz na etat, to zobacz, jak łatka bycia przedsiębiorczym typem, który ogarnia i który rozwija swoją firmę, nagle zadziała na ciebie jak kula, która ci urwie głowę, nie? No bo nie chcesz z tej etykiety rezygnować. Nie? Albo sport, zobacz, jak dla nas jest ważny sport, cały czas o tym mówimy i nagle nie możesz uprawiać sportu. Tracisz tą etykietę. Stare cierpienie, nie? Cierpienie za to, że sobie w siatkówkę chciałeś pograć. Ktoś ci mówi, zobacz, masz kontuzję barku, nie?
Mhm.
I ktoś ci mówi, nie grasz w siatę, nie?
Jest mi smutno.
I jest, no sypie się coś, coś tracisz, nie? I teraz wolałbyś życia w ogóle bez siatkówki, jakby nawet nie istnieje pragnienie, żebyś nią chciał grać? Czy wolisz życie utracenia czegoś, co sprawiało ci tak dużą przyjemność?
Rozumiem, do czego zmierzasz, nie? Ale to widzisz, bo świadome cierpienie prowadzi finalnie w moim założeniu do momentu, kiedy już nie będziesz chciał cierpieć. Że z automatu porzucisz te rzeczy, które generowały to cierpienie, jeżeli ono rzeczywiście będzie świadome. No to chyba święty Paweł powiedział, że wystarczy rzucić światło na jakąś zmorę w jednym ze swoich listów i to wystarczy. W ogóle ta nowoczesna duchowość ojca Tony'ego, czy Eckharta i innych tych takich Alana Wattsa, takich osób, którzy w bardzo przystępny sposób przedstawiają tą duchowość, to oni w ogóle nie By nie rekomendują takiego działania, wiesz, silna wola i tak dalej, ty się teraz musisz pałować z czymś, tylko obserwuj.
Okej.
Tylko obserwuj i to się samo zmieni. I może być tak, że ty może nie chcesz czegoś zostawić, ale będziesz obserwował i w końcu dojdziesz do wniosku, że zostawisz. Jeżeli to rzeczywiście będzie świadome.
Odeszło tak wiele rzeczy. Odeszło tak wiele rzeczy, to fakt, nie? Wyzbyłem się wielu takich rzeczy, co duże cierpienie generowały za zysk, który był nierentowny w stosunku do tego cierpienia i odeszło, nie? Ale czy wszystko, nie? No kurczę, przywiązania, relacje, no co, dojdziesz na którymś etapie do tego, że nie są mi potrzebne. Tak długo będziesz je obserwował. No jakby cały smak polega na tym, że one są i one czasem są kwaśne, czasem słodkie, czasem śmierdzą, kurwa, że nie podchodź.
Mhm. Z przedmiotami chyba najłatwiej. Nie? Przedmioty są najprostsze. Tak mi się wydaje.
No tak, tylko że wiesz, my myślimy wtedy, ja wiesz, jako minimalista i bardzo duży optymalizator przedmiotów mógłbym powiedzieć, że tak, to jest najprostsze, ale myślę wtedy o pierdołach typu koszulki, długopisy. U mnie się liczba długopisów w domu zgadza i widelców, nie? No to mówimy o jakiejś tam powiedzmy skrajności. No ale wiesz, myśląc w kontekście w ogóle, że masz gdzie mieszkać, na czym spać, no to czy tu łatwo przedmioty odpuścić, nie? Masz pojazd, który ci pozwala na bardzo szybkie przemieszczanie się, przez co jesteś dużo bardziej produktywny.
Mhm.
Po prostu pewne rzeczy, a może pewnych rzeczy po prostu się już nie powinno rozkminiać na tym etapie?
Nie, no tak.
Nie, że to jest po prostu, bez sensu jest to rozkminiać, nie?
No, <laughs> ale zmierzam...
<laughs> Po co my o tym gadamy? <laughs>
Tak, po co my o tym gadamy? Zmierzam do tego, że mi chyba najtrudniej jest te pragnienia oddać. Na zasadzie samemu sobie powiedzieć, że jakby puścić to. To jest dla mnie najtrudniejsze. Pragnienia, wizję siebie w przyszłości.
Ale to zobacz, masz połączenie nie z materialnymi rzeczami, tylko z perspektywy, czyli to, co ja też mam.
Mhm. Tu nie materialne, tak. Przyszłość, grillowanie się, dokładnie, grillowanie się przyszłością.
Strach przed przyszłością. To jest jedyna taka rzecz, którą trudno jest puścić, bo po prostu chęć dowiezienia tej etykiety, no jak każdy nasz dzień w 80% inwestujemy w to, żeby jutro było inne, no to wiadomo jest, że jak przyjdzie jutro i nie będzie tego stanu, to stary poczujemy rozczarowanie, nie?
Mhm. Tak, a właśnie bo da się robić firmę, rozwijać, robić duże projekty i nie być cały czas w przyszłości, nie? To dla mnie ten świat idealny to jest taki buddyjski, gdzie ja właśnie nie mam pragnień. Ale to, że nie mam pragnień i to nie znaczy, że nie żyję w systemie, nie realizuję swoich pasji, nie realizuję firmy i
Te rzeczy się dzieją.
finalnie te rzeczy się dzieją, bez pragnień.
Ale spójrz na perspektywę właśnie organizacji, takiej firmy, nie? Że Ona musi dążyć do wiecznego rozwoju, tak? No jak się nie rozwija, to się cofa. Wprowadzanie nowych produktów, jakieś tam, wiesz, nowe rynki i tak dalej. I ja jak trochę chyba rozumiem, o co ci chodzi, że po prostu wyłączasz ten czas taki w głowie, martwienia się o to, jak to będzie wyglądać, ale no musisz się poruszać tym czasem przyszłości, żeby po prostu planować iterację i rozwój, nie? Skalowanie tego i
No tak. Tylko że to Eckhart Tolle dał proste rozwiązanie na to. Z jednej strony masz czas, taki masz czas psychiczny swój i masz czas taki formalny, techniczny, nie?
wchodzisz tylko na ten... I fizyczny, tak?
Czyli że wchodzisz, posługujesz się czasem formalnym po to, żeby móc operacyjnie funkcjonować. Natomiast nie grillujesz się czasem psychicznym, nie? No bo on twierdzi, że przyszłości, przeszłości nie ma. No i mamy czas psychiczny, którym się grillujemy i czas taki formalny, techniczny, dzięki którym możemy funkcjonować ze sobą.
Funkcjonować.
Umówiliśmy się, że nagrywamy podcast tam o 9:00, przyjeżdżamy i nagrywamy podcast. Nie?
Tak. Super słowa Eckharta Tolle, przyszłość dzieje się teraz. Zajebiste. Właśnie w kontekście też tego wchodzenia, nie? Że teraźniejsze ruchy, działania, to co robimy w tej chwili, sprawia na to, jak wygląda nasza przyszłość, a nie myślenie o niej, nie? Nie wiem, nie? No, myślenie o przyszłości wiem, że jest jak po prostu toksyna, która przeżera ciało i krew i tak dalej. Większość rzeczy, których bałem się w życiu, się nie wydarzyła. Kto to powiedział? Ty zawsze cytujesz jakby ten cytat, że bałem się tak wielu rzeczy w swoim życiu, no i żadna z nich się nie wydarzyła, więc pewnie wchodziłoby po prostu takie, rozmawialiśmy o tym, odłączenie układu nerwowego, czyli traktuję przyszłość jako techniczną przestrzeń, a nie jako powiązanie czy korelację z stanem swoim i tego, gdzie jestem i kim jestem.
Chyba Mark Twain.
No, ale trudno jest zabić to ego, no bo jednak no to cały czas w jakiś sposób jest skorelowane i nawet ja jakby chcę używać, nie wiem, kto to powiedział, kurczę, gdzieś znalazłem ten cytat, bo właśnie bardzo byłem into te buddyjskie praktyki, kill the ego, wyjdźmy z tego.
Mhm.
I nagle, tak, kill the ego, wyjdźmy z tego.
Kill the ego, wyjdźmy z tego. <laughs>
I nagle przeczytałem takie zdanie, że używaj ego jak parasola. Nie śpij z rozłożonym parasolem w chacie, nie? Ale jak leje, to roztwierasz ten parasol i się chronisz przed deszczem. I bardziej chyba chciałbym ego mieć, nie chcę go zabijać, chcę je nawet szlifować, widzieć jego mroczne strony i wykorzystywać je jako paliwo do pewnych rzeczy, ale chcę, żeby było moją bronią, a ja nie chcę być bronią ego.
Mhm.
I to jest chyba taka dla mnie droga na życie, nie? Nie oświecenie, tylko zbrojenie swojego ego, rozumienie go i wykorzystywanie go jak pistoletu.
Okej, czyli
On sam nie strzela, tylko narzędziem.
kontrolowanie, narzędzie, co z umysłem.
Tak.
No, czyli że to umysł nie ciebie kontroluje, tylko ty kontrolujesz umysł. No ale tu wchodzimy w kolejne tematy. Ostatnio mnie moja koleżanka przekonała, że to też taki dualizm nie jest niczym dobrym.
I dała trochę solidnych argumentów na to, że twój umysł to ty, ale to już, tylko ta etykieta mi akurat służy, nie?
Tak, no ja dokładnie tak samo.
To pomaga takiego dualizmu.
Mi też przez długi czas służyła tego, że nie jesteś swoim umysłem, a później neurobiolog opowiada na podcaście, że jak przebiło kolesiowi łeb torami na wylot, to typ się został innym gościem, nie?
No, że jest tak. <laughs>
No i jak nie jesteś swoim umysłem, jak...
Wiesz, to tylko krowa nie zmienia zdania, nie? To cały czas ta podróż.
No.
A bo też powiedzieliśmy, że tools but no rules. To jakie narzędzia ty bierzesz? Masz jakieś narzędzia konkretne, które bierzesz z buddyzmu? Ja na przykład, a propos jak jesteśmy śmierci ego, to medytowałem swoją śmierć. Medytowałem swoją śmierć, bardzo fajne doświadczenie. Wyobrażasz sobie moment swojej śmierci, potem jak się rozkłada twoje ciało do momentu, aż się staje prochem i ulatuje całkowicie.
Wow.
Naprawdę, naprawdę fajna medytacja. I nie, dobra medytacja zmienia perspektywę.
Brzmi jak świetna zabawa. <laughs>
W ogóle śmierć zmienia perspektywę, nie? Jakieś tam obcowanie ze śmiercią. Tak jak podróże zmieniają, to moim zdaniem śmierć tak samo i styczność ze śmiercią zmienia perspektywę, chorobę jak najbardziej.
Tak. Choroby tak samo.
Nie wiem, jakie ty narzędzia, no bo ja medytuję tam czasami swoją śmierć. Ogólnie medytacja, no ale o tym to nagramy, nie?
Czyli toolsy buddyjskie, tak?
Toolsy buddyjskie, jakieś koncepcje, założenia, które ci pomagają w życiu.
Które biorę. Toolsy. No, głównie jakby cała ta wiedza moja się opiera z mów Ajahna, także jakby bazuję sobie na tym, no najbardziej takie mainstreamowe, o których mówimy zawsze, to jest to, że staram się uwalniać po prostu od przywiązania, czyli cały czas jak robię coś fajnego, pojawia się jakiś dobry nastrój, jestem świadom tego, że później przyjdzie pewne wyrównanie tego, spłata jakby tego długu. Taka koncepcja karmy, ale nie w takim dosłownym jakby jej tłumaczeniu, tylko też
Czyli nawiązując do tego, co wcześniej powiedziałeś, czyli żeby ani nie cierpieć za bardzo, ale też ani się nie cieszyć za bardzo.
Tak. Takiego szukać gdzieś balansu. Dużo o tych przywiązaniach, że i chyba największym takim toolsem właśnie, który biorę, jest też ten, który u Eckharta Tolle się pojawiał, że są trzy drogi wyjścia z każdej sytuacji.
No pewnie.
Opór jest daremny, nie? I czasem po prostu, kiedy nie widzę opcji na wyjście z układu, nie widzę opcji na zmianę układu, to się kładę i mówię, dobra, napierdalaj, nie?
Mhm.
Czyli takie poddanie się jako narzędzie do tego, żeby łatwiej poradzić sobie z jakimiś trudnymi przeżyciami. No medytacja, praktykowałem, jakby różnie do tego podchodzę, czasem praktykuję, czasem nie, ale zatrzymywanie się, nie, żeby złapać szerszy kontekst, to jest kolejny taki tool, którego używam. Bardzo fajną Ajahn opowiadał przypowieść o tym, jak tam wojsko jakieś się schowało, jakiś oddział pod przejęciem przez wrogą armię już tego terenu i oni siedzieli w jakimś domu i cały czas, dobra, musimy wybiegać, zginiemy, będziemy pod ostrzałem, coś tam, a koleś, ich dowódca mówi, Zaparz herbatę. Nie? Zapaszmy herbatę, napijemy się herbaty. I oni wszyscy, no jak herbaty, chłopie, no tu trzeba biec, nie? On mówi, napiję i tak zginiemy, nie? No i napili się herbaty, koleś wyszedł na zwiady, armia przeszła, nie? I udało im się wyjść. Że czasem wystarczy poczekać, nie?
Mhm.
Zwolnić. Ja to sobie taką fajną zawsze wizualizację tego robię, że jak zapierdalam, mam wrażenie, że jestem 240 km na godzinę na autostradzie, nie mogę wtedy przez względu na problem z ostrością zobaczyć, co to jest za zjazd, nie?
Ciekawe. Mhm.
Na autostradzie, więc muszę trochę przyhamować i okej, Gliwice A4, dobra, tam se skręcę, nie?
<laughs> Okej.
Bo jak przejadę, to później trzeba się wrócić, nie? I to jest nadłożona droga. Więc wszystkich tych takich chyba mentalnych właśnie etykiet, jestem wystarczający, jestem w dobrym miejscu, bądź wdzięczny, podziękuj sobie za to, co dzisiaj wykonałeś. I te koncepcje oczywiście się kłócą z tymi takimi typowo performance'owymi, które mam, natomiast po prostu czasem one działają dla mnie lepiej, więc nie zakładam na to kagańca, że to jest droga, jakby hasło na całe życie, one-liner na całe życie, tylko raczej podchodzę do tego na zasadzie, że to mi akurat w tej chwili służy, tak?
Okej.
I wyobrażam sobie, że co by teraz powiedział Ajahn? Ajahn by powiedział, przerób to gówno na coś dobrego. I jak dostaję na twarz gówno, to myślę sobie od razu o przypowieści o tym, żeby to gówno zakopać w ziemi, w swoim ogródku, użyźnić nim glebę, włożyć nasiona, <laughs> podlewać i obdarować wszystkich sąsiadów winogronem. Ja wiem, że to brzmi, po prostu to są takie fajne historyjki, kurde, opowieści różnej treści, <laughs> ale to mi jakoś działa jako ulga. Chyba buddyzm działa w ogóle na mnie jako ulga i przychodzi w momentach gorszej kondycji właśnie psychicznej, nie?
Mhm.
Czyli kiedy jestem w dobrej kondycji, wolę motyw zwierza, high performance, ale kiedy jestem w gorszej, wolę...
Dokładnie. A kiedy gorszej? Kiedy w tej sansarze wracasz do jakby cierpienie, to wtedy do buddyzmu.
Tak. Czyli napierdalasz, napierdalasz produktywność, dolewa się oliwa cierpienia, przerasta i musisz obczyścić, nie?
No, tak. Mhm.
Swój śmietnik.
I to, i to.
I to, i to. I to, i to, nie? Chcę i tego, i tego.
<laughs> I to, i to. To ja bym dodał jeszcze do takich narzędzi, co mi bardzo pomogło w takim pogłębieniu świadomości, oprócz tego, co ty powiedziałeś, to ja jeszcze też się zapoznałem, jakby przestudiowałem ośmiokrokową ścieżkę buddyjską i założenia Theravady bodajże. I temat karmy, i tam było technicznie rozpisane, co jak wpływa. Co jak wpływa i to mi uświadomiło wiele rzeczy rzeczywiście, po których ja na przykład się źle czułem, a nie wiedziałem, z jakiego powodu się źle czuję. I otrzymałem informację, że no bo karma, kiedyś wyobrażałem, że to jakaś magiczna siła, co jak ja tam komuś zrobię krzywdę, to potem ktoś mi zrobi krzywdę. To ja w ogóle tak nie interpretuję karmy. Karma to są jakby reakcja sumienia, wyrzuty sumienia, to co się dzieje, to co przyciągasz potem.
Ciekawe.
W ogóle nie traktuję tego w ramach jakiejś takiej magicznej siły kosmosu. Nie? No, kosmos rządzi się swoimi prawami i zasadami, natomiast to bardziej traktuję w takim stopniu i sporo mi wytłumaczyło to, że na przykład jak miałem dzień, gdzie bardzo dużo gadałem o pierdołach i się źle czułem następnego dnia.
Okej.
Nie korelowałem tego. Nie? A w buddyzmie dostałem informację czcza mowa.
Mhm.
Czyli jak pierdolisz bez sensu, tak jak my lubiliśmy działy sprzedaży, gadanie o dupie Maryny całymi dniami i spadki.
Tak.
Nie? Nie korelowałem tego z tym nigdy. A tu się okazuje,
Ja pamiętam a propos tej korelacji, że ona nie jest natychmiast, bo to instant karma się kojarzy jak z wypadkami samochodowymi, nie?
a to nie jest natychmiast w ogóle.
Tak. I ja kiedyś komuś powiedziałem właśnie, że właśnie miał doła i mu mówię, może zrobiłeś coś, co jakby nie było okej, nie? A on mówi, nie no, wczoraj jakby, wiesz, wszystko było w porządku. Ja mówię, no nie wiem, ale to może mogło być w poprzednim miesiącu. I on tak, czuję się, czekaj, że jeszcze raz, czuję się teraz źle, bo miesiąc temu grałem na przykład w gry do nocy.
Oczywiście.
<laughs> I ja mówię, no. I ja mówię, no to okej, to sobie tam rób ten podcast dalej. <laughs> Może ktoś to kupi, nie? A no, my to kupujemy, nie? I to z biologicznego punktu, bo ja jakby motyw karmy, okej, nie? Jest dla mnie trochę zbyt abstrakcyjny, jakby ze wszechświatem, tym elementem, ale motyw biologiczny tego, że jak naładujesz sobie dopaminy, to później musisz mieć zjazd, jest naukowy.
No tak.
No to nie, ja nie jestem kimś, kto będzie to kwestionował, więc jak po prostu gram sobie, wiesz, północy przegram i nagle na drugi dzień się budzę po prostu taki, wiesz, jak z moralniakiem, to mam takie już, okej, rozumiem, wiem, z czego to wynika.
Zresztą zaznaczmy, bo ty właśnie widziałeś kwestię karmy. Nie? Była temat karmy, że to jakaś magiczna siła.
Tak.
W ogóle cały buddyzm jest oparty, to filozofia, to nie jest religia, ona nie mówi o żadnym mistycyzmie. Mistycyzmie. Tylko jest błędne interpretacje. Nie? Tak samo jak hinduizm, kojarzony, wiesz, Ganesha, słoń, twarz słonia, osiem rąk, wiesz, i te sprawy, to jest tylko metafora.
Tak. Shiva.
Tam nie ma w ogóle żadnego mistycyzmu, nie? W środku. Tak samo i w buddyzmie nie ma według właśnie któryś z tych nóg buddyzmu, takiej podstawowej, no to sansara nie jest tym, że my się będziemy rodzili, kurwa, w kaczce za następnym <laughs> razem. Tylko to jest metafora cyklu cierpienia. Nie? Także buddyzm, świetna filozofia, kompletnie nie ma nic wspólnego z żadnym mistycyzmem. Co ciekawe, jak się wejdzie, nie wiem, w naukowe chrześcijaństwo w stylu Emmeta Foxa, takie bardziej w stronę kościoła protestanckiego, to tam też nie ma żadnego mistycyzmu.
Oglądałem podcast Matthew McConaughey ostatnio, który napisał książkę Green Light właśnie, światła zielone, nie? Żeby jechać przez życie po prostu cały czas jak na zielonym i jaki powiedzmy mental służy. I on właśnie mówił, że jakby nie jest wierzący jakby w konkretną religię, natomiast powiedział, że jest religijny, bo jakby samo jakieś pochodzenie słowa z łaciny oznacza tam ujednolicenie, nie?
I mówi, że no jeśli zrzesza jakiś nurt ludzi, to zawsze będzie religią, nie? I to jakby my mówimy, wiesz, jak na przykład o samorozwoju, to sekciarstwo bardziej, nie? Ale no to wszystko jest religia, jest pewnym nurtem wspólnego modelu myślowego, nie? Taką bańką informacyjną, nie? Tylko że to po prostu no, gorzej brzmi. No ale tak, to...
I znowu nie daliśmy żadnych odpowiedzi, tylko zadaliśmy mnóstwo pytań.
Tak, ale no temat jest chyba nigdy nieokreślony, no bo to jest takie, co służy, no co służy.
No.
Podzieliliśmy się jakimś tam doświadczeniem, które było fajne.
Czyli i to, i to, nie? I to, i to. Ale w głębi mnie zawsze jest ten kurde, że mają rację.
I to, i to.
Że na koniec buddyści mają rację. Coś tam w środku, tak.
A nie, a dla mnie to jest po prostu, że wymyślili model życia, który jest jakby, jest do wyboru, jest do wyboru.
Ale, nie, ale też nie da się z tym polemizować za bardzo. Jak się przeanalizuje buddyzm, to nie za bardzo da się z nimi polemizować.
Jakby kwintesencja moim zdaniem jest prosta. No, nie przywiązujesz się, nie masz etykiet, nie masz cierpienia. No nie masz nic, nie można ci nic zabrać. Nie chcesz nic, nie można ci nic dać. Jesteś jakby pod tym kątem nieśmiertelny. Ale czy szczęśliwy? W definicji emocjonalnej takiego skoku dopaminowego nie.
No nie, to mówimy o euforii, no bo szczęście, dla mnie się na przykład szczęście teraz kojarzy ze spokojem.
Tak, no.
Permanentny spokój. To dla mnie jest szczęście, a...
A ja już w ogóle wyszedłem z definicji, że chcę być jakiś, że po prostu szczęście jest chwilowym objawem w jakichś tam momentach, nie?
No tak.
Ale że generalnie celem nie jest bycie szczęśliwym. W ogóle,
To jak w Wikingach, nie? Że...
no, nie, jakby to nie ma znaczenia, nie?
<laughs>
No celem jest doświadczanie życia, przeżycie, robienie swoich rzeczy, pokonywanie siebie. Jeden nie chce tego robić wcale, drugi chce robić to bardziej. Po prostu przejście swojej drogi jest celem. I gdzieś po drodze na niej śmierć i tyle.
Droga sama w sobie. No.
I ta droga nigdy nie miała końca.
A to żeś skończył teraz tak dekadencko, tak nihilistycznie. To Bukowski, stary pijak, przecież mówił, że no, że jakby życie to tylko czas od narodzin do śmierci, nie? Że to takie długie umieranie.
Gibas Jarosław w Alchemii Duchowego Rozwoju też to przytoczył cytat chyba Cycerona właśnie, że życie to sztuka umierania.
No.
Nie?
Dobrze, słuchajcie, Marcinie, ja tobie bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Bardzo wam dziękujemy za dzisiejszy odcinek. Serdecznie prosimy o
Subskrypcji.
subskrypcję, jeżeli wam się podobało. I
I zaobserwujcie nas na Spotify, jeśli słuchacie tego podcastu na Spotify'u.
jeśli słuchasz go teraz w furze, to go wyłącz i włącz Tupaka. <laughs> Nie no, musiałem.
<laughs> Dobra.
Ja bym włączył Tupaka teraz.
A nie, najpierw jeszcze piosenka.
No tak. Obsesja doskonalenia.
Sesja doskonalenia. Do widzenia.
Do widzenia.